Cześć, siemanko, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, tak jak widać, pole jest już zlane pofermentem i będziemy mieszać to z ziemią, ponieważ no, do siewu jeszcze trochę czasu jest. No i żeby to po prostu nie parowało, nie uciekały te wartości z tego, żeby zmieszać to z glebą. Więc co? No? Dzisiaj, tak jak widać, jest gruber. Jedziemy. Ustawiam sobie obroty tak 1600, 1600, 1700, tak pomiędzy. Wtedy to jest najlepsze są obroty dla niego, ponieważ jest ten moment obrotowy już jak powinien być. I znaczy też w komentarzu mi jedna osoba napisała, że na takich obrotach jest najlepiej robić nim. Więc stosuję się do tego, no i powiem wam, że bardzo fajnie to wychodzi. No na pewno też spalanie jest mniejsze, jeśli na takich się pracuje, niż jak wcześniej robiłem, tam było tak 1900, najczęściej tak na 1900 na początku robiłem. Zlane to było grubo. Tutaj jest taki kawałek 1,5 hektara bodajże, albo hektar 60, coś takiego. No to na to 15 tych swoich beczek wywiozłem. No naprawdę jest grubo, tak jak zresztą widać, że bo to w sobotę wywoziłem, w niedzielę no to nie robiłem. Teraz no jest poniedziałek i robię. Jeszcze stoi, nawet nie powsiąkało to. Głębokość to jest gdzieś tak no z 10 cm. To ustawiłem i najprawdopodobniej jeszcze chyba będę musiał przed samym siewem przyjechać z kultywatorem i jeszcze raz to zrobić, bo pewnie, bo deszcze mają padać, a jak mi to ubije, to znowu z tym siewnikiem nie dam rady, a jak na razie jeszcze agregatu z hydropakiem nie ma. Ale niebawem coś będzie, bo to wiadomo, będzie i oszczędność w paliwie, tak to nie trzeba 10 razy przyjeżdżać. A wiadomo, ten mój kultywatorek to tam do Zetora to w ogóle to się nie zgrywa, tam 2,20, 30 w tym jeżdżą, a najprawdopodobniej jak będę robił, to fotonem przyjadę, bo nim to mi się nie opłaca nawet. Bo on jest, Zetor jest nawet trochę szerszy niż ten kultywatorek, więc Jak robiłem, to musiałem zęby na maksa porozstawiać, ponieważ kolejne mi zostawały z boku od Zetora jeszcze. Tak jak możecie zauważyć, nie wiem, czy widzieliście, czy nie, Zetor już ma 309 godzin. No jak przez te 2 lata, no to może nawet nie jest to dużo. Tak w przeliczeniu no 150 na rok. No bo teraz w marcu już minęło mu 2 lata, jak jest u mnie. Teraz lecimy trzeci rok. Tura ściągnąłem, bo teraz dużo pracy w polu, tam wożenie tego pofermentu, to wszystko. No wiadomo, lżej dla przedniej osi i tym bardziej lepiej dla mnie, ponieważ no nie wystaje mi tak z przodu nic. Obciążniki mu założyłem, żeby było to dociążenie przedniej osi. No i też poza tym, przy tym turze to mnie irytowało to, że jak wjeżdżałem na jakieś doły czy coś szybciej, to tak to on podskoczy i jest bez problemu, a z turem to podskoczył i było takie łup takie. No i to mnie denerwowało bardzo, bo ciągnik to na pewno odczuwał też. No i co, no przez te 300 godzin nic się z nim nie działo, no. Jak przyjechał, tak pracuje cały czas. Tak z Grubera siewnika nie ściągałem, bo nie chciało mi się. To też nie jest lekkie, to waży swoje. Nakryłem go po prostu i stał sobie. Tutaj jak widać też i pesz mam. W tym roku to myślę opryskać. Tutaj jest zasiane żyto. Też było lane pofermentem. Widać zresztą kolejny. Żyto jak żyto, tam z tyłu widać, że jest taki placek mniejszego, to mi siewnik nie dosiał. Teraz próbuję z tym swoim Nordstenem dojść do ładu. Wziąłem, zdemontowałem kółko i będę brał i zakładał coś w stylu jak od Kłosa są te koła. Żeby większe opory stawiało, bo tak to tylko kółko jak przy toczce i uślizg duży łapało. Najgorzej było, jak było sucho, bo jak było sucho, to w ogóle to koło raz się kręciło, raz przystawało i w cały świat, raz w koło się robiło tutaj tego pola. No i Wychodziło cały czas inaczej. A teraz zobaczymy, jeśli będzie wychodzić dobrze, a wydaje mi się, że będzie wychodzić wreszcie dobrze, no bo tam skrzynia jest mechaniczna, tam tryb na trybie jedzie, tam nie ma co do tej skrzyni się przyczepić. Ale jeśli by się okazało, że dalej będą jakieś problemy, to go raczej będziemy sprzedawać. My trzeba zastanowić się nad jakimś innym siewnikiem. Kolejny są porobione, bo jak lałem, to deszcz padał. Ale i tak są mniejsze niż w zeszłym roku były. Nawet chyba w zeszłym roku jest filmik z tego, albo i nie ma, nie wiem, nie pamiętam. Ale wtedy to szedł po ramę prawie Zetor. W szczególności tam pod tamtą górką na tym polu, co jest teraz zasiane. Gruber też jak na razie bez zarzutów. Siewnikiem też poplony sobie siałem. To nie było problemu, tylko była kwestia ustawienia go, bo to co napisane w tej książce od niego, a to co wychodziło, to były dwie różne rzeczy, więc trzeba było dojść samemu. Ale udało się. Teraz już Zetor jest po wymianie olejów. Czy no w silniku mu wymieniłem i w przednim moście, bo serwisant mi też tak zalecał, że jeśli on pracuje z turem, to najlepiej jest, jak się wymienia w silniku, to wymienić też w przednim moście. Bo jak później ma mi się tam coś popsuć i się męczyć z tym, to tam olej nie majątek, lepiej sobie zmienić niż później rozbierać ten przód. Pracujemy trzecim biegiem szosowym. Tak trochę mi go ściąga, bo jest mokro. I na razy mi tak na bok go znosi. Ale daję sobie radę. Myślę też do Zetora siedzenie sobie pneumatyczne założyć, bo teraz jest mechaniczne. To ci komfort będzie lepszy.
Bo jak go brałem, no to nic nie było przy nim. Taki jaki stał, takiego wziąłem. Jaka była oferta, to był wzięty. Trochę mi szkoda, że nie wziąłem tej wersji GP. Bym miał chociaż jeden półbieg pod obciążeniem. A to taka najprostsza wersja, no ale wtedy bym musiał czekać gdzieś w czerwcu. Pod koniec czerwca wtedy by dopiero do mnie przyjechała, a tak to no wtedy z Fotonem to było tego roku, co napęd mi się popsuł. No i ciągnik był potrzebny, no bo tak to bym nic nie zrobił. W szczególności na tym polu, bo tutaj jeszcze ten kawałek to jest dobry. Ale tutaj ten, co jest zasiane, to tam to jest glina. To był dramat właśnie. Sobie gaz ręczny ustawiam, teraz sobie redukuję. I do góry i skręcamy. Wszystko ładnie idzie. Tak jakby teraz to jest bufermentem zlane tutaj tak grubo, to już nawozu nic nie będziemy dawać. No to według mnie nie ma sensu. W zeszłym roku na jednym kawałku tak testowaliśmy z ciekawości, jak to będzie wyglądać. No i było naprawdę fajnie. Wszystko rosło jak powinno. Normalnie jakby nawóz był dany, więc doszliśmy do wniosku, że też i to się zleje i też bez nawozu będzie. Wiadomo, zawsze ta oszczędność będzie, bo taniej mnie to wynosi, niż bym miał nawóz kupić na ten kawałek. No wiadomo, czas te sprawy, ale biogazownię mam blisko, to praktycznie tu od tego pola to jest gdzieś ze 3 km. Coś takiego, 3 km będzie. Mury takie się zrobiły, ciemne. Ciekawe, będzie padać czy nie, no niby nie pokazuje, że ma padać, ale to nie wiadomo. Zresztą w niedzielę też miało, znaczy w sobotę też miało nie padać, a padało. Takie przelotne deszcze były.
Jak na razie jeszcze nikt u nas nie sieje. Dzisiaj jest 27 marca. Jeszcze nikt nie wyjeżdża, bo teraz, tym bardziej, że teraz mają być mrozki, to nie ma sensu. Już dzisiaj ma być w nocy mrozek. Ale czuć jeszcze śmierdzi tym pofermentem. Ścięła mi się na samym początku, jak przyjechałem. Zawleczka mi się ścięła. No taki plus, że chociaż mi się nie wypięło z ramion, tylko tak podniosłem go, bo tam sobie ten poprzeczniak robiłem, bo żeby zarównać sobie tą bruzdę z tego poprzeczniaka, żeby tak nie skakać ciągnikiem. Podnoszę, odwracam się do tyłu, a tam na pół poli się trzyma. Nie wiem, klątwa parciarska mnie zaczyna dopadać, czy co? Lepiej, żeby nie. No jeszcze tak odnośnie Zetora, no. Instrukcje obsługi ci co mają dobrze wiedzą, że jest napisane, żeby olej w silniku zmieniać co 500 motogodzin, znaczy godzin. Ale to jest zdecydowanie za długo według mnie. Lepiej jest sobie zmieniać tak 300, ja to tak robię jak przy Fotonie robiłem. Znaczy nadal robię, bo jeszcze jest u mnie. Że olej zmieniam, jak jest tak 250, 300 to już olej zmieniam. Jest zalany olejem zetorowskim. Akurat mi się trafił w dobrej cenie na OLX-ie, to kupiłem. Został wzięty ten do silników bez DPF-a, bo już nie ma DPF-a. O, śnieg zaczyna padać. Robi się interesująco. Ale kurde, sypie. Zamknę tą szybę, bo mi nawali tego śniegu do środka zaraz.
A to tak jak słychać, no w środku nie jest jakoś głośno. Wiadomo, no jest głośniej niż w tych zachodnich ciągnikach, ale to też jest tego, że no DPF-a mu wyciąłem. Tak to jak DPF był, no to znacznie ciszej w nim było, no a teraz drze się trochę, no. Ale wolę ten dźwięk silnika, żeby coś było słychać, niż klekot tych zaworów, bo strasznie mnie to denerwowało. Sobie przykręcę ogrzewanie, gorąco się robi. Jak na razie wiosna jest mokra, pada co chwila. Łąki są zalane. No ale ciekawy jestem, jak będzie później, czy będzie tak przepadywać, czy jakaś susza się w końcu zrobi, bo to czasami tak potrafi być, że najpierw jest mokro, później susza. Ale oby tak nie było. Też żeby nie lało nie wiadomo jak, bo ja w końcu to w ogóle trawy nic sobie nie zbiorę. To co? To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Więc co? Dziękuję za obejrzenie. Liczę, że coś zostawicie po sobie. Więc co? Do następnego. Na razie żegnam was. Cześć.